W poprzednim odcinku.
Boję się trochę zaryzykować, że on jednak za chwilę się odwróci. <laughs> Już wcale tak fajnie nie będzie. Mamy coś ciekawego, mamy księgi, mamy jakieś dziwne inne rzeczy, unikatowe łupy, jakoś mnie zbytnio nie interesują.
A dzisiaj? Siemano to was, z tej strony Neskot, dzisiaj witam was w nowym odcinku z Zdejmę jeszcze okulary, chociaż... Czy to ma jakieś znaczenie, czy ja mam je na sobie, czy ja nie mam ich na sobie? Napiszcie mi to w komentarzu. Dzisiaj jeszcze zagramy bez okularów. Dobra, mamy odnaleźć Jacoba na placu jakimś tam, nie zapamiętam dokładnie nazwy. Jesteśmy tam, gdzie skończyliśmy poprzednim razem. Szczerze mówiąc, nie pamiętam, co robiliśmy poprzednim razem, bo dawno to nagrywałem. Jakoś nie pomyślałem, żeby sprawdzić to.
There's a lot of panicking people in the Eastwick Plaza. I'm guessing it's too late to get anything from Jacob.
Sprawdzić to.
But I am close to Eastwick's house, the Baron's architect. If anyone knows a back door into the keep, it will be the man who built it.
Zna tylne wejście. Aha, czyli musimy iść do architekta, który zna tylne wejście do domu barona i od niego dowiedzieć się, jak wejść, no po prostu do zamku, czy do czego tam, prawda? Ja mam nadzieję, że wszystkie sterowanie i to wszystko tam inne pamiętam, bo jak nie, to po prostu przerąbane, ale dobra, dam radę. Ja trochę jak, nie wiem, czy wiecie, narzekałem ostatnio trochę na tą grę i szczerze mówiąc ciągle narzekam, bo ciągle dowiaduję się nowych rzeczy, które po prostu, no, jakby odtentygowywują mnie od gry, no wiecie, po prostu odechciewa mi się grać przez to. No wiecie, no jest sporo tutaj takich rzeczy, które wkurzyłyby każdego normalnego gracza. Typu na przykład to, że nie możemy wrócić, no to jest naprawdę, to jest masakra. No nie powiecie, że nie, naprawdę. No nie powiecie mi po prostu, że nie. Zbierz to, prosiłem, dziękuję. Ale okej. Wróćmy, znaczy idźmy do tego domu architekta. Podaję, że musimy iść tędy, bo to jest w sumie jedyna droga, którą możemy przejść na drugą stronę. Możemy przejść to jakoś inaczej jeszcze? Nie. Więc musimy zejść na dół w takim razie. Hopaj, hopaj, Garrett, hopaj, dziękuję. A ty tutaj nic nie możesz zebrać już, jak mi przykro. Warownia wybuchła. No i co teraz? I co teraz? Czy ja mam się śmiać, czy ja mam płakać?
For Basso's sake, I hope the keep is built as strong as they say.
Ja nie wiem. No miejmy nadzieję, że jest tak mocna, jak ją... Jak mówili, że jest, albo mówił, że jest. Czekajcie, bo mogę iść chyba dołem i mogę iść górą? Na to to przynajmniej wygląda, ale nie, w sumie chyba mogę iść tylko i wyłącznie górą, więc pójdziemy tak, jak musimy iść i nie będziemy... I nie możemy już się wrócić, prawda? Tak, gówno, jakbym mógł się wrócić, to by było fajnie. Ale nie, tak fajnie w tej grze nie ma, niestety. Tak fajnie w tej grze nie ma i wszystko musimy robić, kurczę, to samo za każdym razem, jak już wiemy, że jest takie przejście, to wiemy, że będzie nowa mapa. I że wyskoczy nam w ten, że nowa mapa się ładuje albo dostępna.
Eastwick's cellar house. No one ever called his work cellar.
O, jednak nie było. Dobra, to może jednak nie w tych momentach.
Seems I'm not the only one Making a house call tonight.
Tak, dzisiaj wszyscy robią wizyty domowe. Dzisiaj wszyscy dosłownie robią wizyty domowe. Nikt nie zwraca na uwagi na to, że idzie Garrett, więc dobra. Wejście, wejście, tam możemy iść. I tam możemy iść, a tam stoi strażnik. Pójdźmy najpierw może tędy. Spróbujmy tędy. Mam nadzieję, że mi się uda. Czekajcie, możemy wejść tutaj... Nie mogę wejść niestety. Mogę zejść sobie tutaj o. Kurde, czekajcie. Ty, ale ja nie wiem, czy ja tam jakoś wejdę na górę, bo przecież tu... Przecież tu się nie da, chyba że tędy. Dobra, czekajcie, tędy się da. Prawda? Tak, dobra. Raczej tak, raczej... O kurde. Fuck, czekajcie, chyba pies za mną idzie. No może jednak nie, ale wystraszył mnie skurkowaniec. Naprawdę mnie cholera wystraszył. Zasraniec. Zasrany pies mnie wziął i wystraszył. Nie spodziewałem się naprawdę takiego obrotu akcji, że pies mnie może wystraszyć. No naprawdę. No niesamowite po prostu. Dajmy sobie to, użyczmy tego kwiatka stąd, pięknego, piękniusiego kwiatka. I idźmy na górę. Oby teraz nikt tutaj nie szedł, bo jeżeli ktoś będzie szedł, to już normalnie można powiedzieć, że po mnie, naprawdę, że po mnie, że po prostu jest po mnie. Jakby nie patrzeć, prawda? Możemy iść tutaj jeszcze jakąś inną drogą, tam możemy iść i tędy to idziemy sobie spokojnie na drugą stronę, albo tędy oknem możemy jeszcze wejść. I... No jest dużo możliwości, ale w sumie... Nie, czekajcie, co tutaj jest tak naprawdę, bo ja nie wiem, co tutaj jest. Znaczy trudno, żebym wiedział, jak jeszcze tutaj nie byłem, prawda? Tutaj jest... szuflada.
My neck aches.
Zakręć, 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 zakręć. Okej, zakręciłem. Nie wiem, co to było, czy to była woda, czy co to było, nie mam pojęcia, co to było tak naprawdę. Ale coś to było i to wiem. To wiem, że to coś było. I tu musimy się tego trzymać, że to kurde coś było. Nikt nas nie zauważył, prawda? Nie. I mamy te, nożyce mamy, no, czy jak to tam się kolwiek nazywało. Wiecie, to takie... Jak to się nazywało? Uuu, czekajcie, nowa mapa. O, widzicie? I teraz już nie mogę przejść, a tam jeszcze było chyba przejście jakieś. No masakra. Ale naprawdę, a nie, teraz dobra, mogę jeszcze jednak przejść. Jednak mogę przejść, dobra, mają szczęście, naprawdę. Gra ma dzisiaj szczęście niesamowite. Ja chyba zginę, jeżeli to będę próbował zejść, prawda? Tak, no bo nie umiem przejść po drabinie zejść. No po co miałby schodzić po drabinie, no. A nie, jednak umiem, dobra. Nieważne, nieważne, jednak umiem schodzić po drabinie. <laughs> Dobra, tutaj możemy obciąć to. Opa. I nie wiem co to, ale to chyba pułapki są. Wszystkie pułapki, które były po drodze, teraz mi odtentegowało. Czyż nie? Chyba tak. Wolę może nie ryzykować.
A man with much to hide.
Tutaj była pułapka.
If the situation was I might take the time to enjoy this.
Uuu, tutaj normalnie to by była pułapka, tak, ja się zgadzam. Ja dobrze, że ja to dezaktywowałem, bo inaczej bym miał przerąbane i bym normalnie nie wiedziałbym, że tutaj w ogóle są jakiekolwiek pułapki. Cieszę się, że kupiłem te nożyce, cieszę się w ogóle, że wróciłem po nie, znaczy, no wiecie, no, że kupiłem je, no kurde, ogólnie.
Fine life.
Że ogólnie kupiłem. Dobra, tutaj coś jest do otwarcia, tam jest coś do wzięcia. I tu jest coś też do wzięcia, dobra, to może być coś cennego. Tylko jak tam teraz przejść? Moje ideas to są, nie wiem, nie mam w ogóle ideas. Tutaj, aha, tutaj możemy przejść.
No surprise those blacktops can't help carry some of this shit.
Fuki. Fuki, fuki. Czekajcie, tu jest pracownia architekta.
I'm going to miss Tilly.
O.
She's a corker.
Fuck. Gdzie on polazł? Czy on polazł na... Gdzie on polazł, naprawdę? Tam poszedł. Kurde, to nie byłem ja, prawda? Nie, to nie byłem ja, dobra. Uhu. Nie widziałeś mnie, ziom, nie widziałeś mnie. Nie widział mnie, nie widział mnie, widzieliście to. Co znowu, że się otworzył? Czekajcie, tu coś jest? Coś bardzo cennego, normalnie dało mi 40 golda, ludzie, 40, czy wy sobie wyobrażacie, ile to jest golda normalnie? Dobra, mam maksymalną ilość.
I'll be glad when this is all over.
I'm glad when this is all over. A ja mam to gdzieś, że ty jesteś glad. Co to mi kurde odtentegowało? Gdzie ten przewód tutaj leci? Aha, odblokowało mi... Nie gadaj, że odblokowało mi drzwi. Nawet mi nie gadaj, że odblokowało mi drzwi. Po co mi odblokować drzwi? Cii, ziom, nic nie usłyszałeś, prawda? Nie, nic nie usłyszał, dobrze.
My neck aches.
Czekajcie, ja mam taki... Chowaj się, chowaj się, chowaj się! Wow, dobra, on poszedł w ogóle w drugą stronę, dobra, nieważne. Myślałem, że pójdzie w moją stronę, ale jednak nie poszedł w moją stronę. On pójdzie teraz na dół, tak, no i o to właśnie chodziło. A my sobie na luzie wyjdziemy i nie będziemy musieli się niczym przejmować już. Proszę bardzo, widzicie? Mówiłem, genialnie, genialnie o to właśnie chodziło. Czy to jest do wzięcia? Tak, to kolejne 40 golda mi da. O! Fuck, coś użyłem, nie wiem co... A, użyłem kwiatka. Nie, nie to miałem na... Nie to miałem na celu, nie miałem na celu użycia kwiatka. Jak tu się kurde na F? Właśnie, bo jak klikam na te E, ja nie wiem, co jest na E. Czy on przychodzi już na górę? Nie, już myślałem.
Is Lady Eastwick still in her chambers?
What? Scowling haybag from the territory.
You're a friggin' charmer, you are. Course she's scowling. Her man's wanted.
Wolę zobaczyć tylko może... Jezu, jak oni blisko chodzą, ja słyszę tylko te dźwięki i się boję. Bo myślę sobie, że oni za chwilę tutaj do mnie przyjdą albo coś.
It stands for our authority.
Authority I need for newsbait like them.
Nie mam pojęcia, gdzie oni są tak naprawdę.
So long with getting Eastwick out of his study.
Ah, we have to do it all nice, nice. Captain's orders.
Czekajcie, gdzie oni są? O, tutaj jest, kuźwa, tutaj idzie.
It hurts.
Chowaj się, chowaj się. Ale ja się denerwuję niesamowicie po prostu, jak on chodzi tutaj. Łodzi tutaj. Mogę coś zrobić z tym zegarem? Nie.
Hurts.
Oh, it hurts. Ja mam to gdzieś, że ciebie coś boli. Chowaj, chowaj, znaczy gaś, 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 dziękuję. Tak, tutaj mogę wejść, no to się mogę domyśleć, że tutaj mogę wejść, prawda? Co tu jest? Co tu jest? Co tu jest? Co tu... Czyżby tutaj był... Ej, tak, tu jest wyjście na zewnątrz, nie no, zarąbiście, przyszedłem się normalnie tam, gdzie normalnie mogłem wejść wcześniej. Uff. Bóg, było blisko. To są świece? Tak, to są świece. Nie zorientował się nawet, że ktoś zgasił światło, ale po co się orientować? Przecież to kurczę tylko światło, prawda? Tak, najgorsze jest to, że tutaj światła takiego nie ma, jak się wydaje, że jest.
What's that?
Kuźwa. Wow! Wow, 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 ej, bez takich, ej, bez takich, bez jaj. Gdzie on teraz jest?
I warn you not to waste the time of a watchman!
Mam to w dupie. Bo on myśli, że ktoś mi powie, to będzie fajny. Się kurde myli. Głupi ptak.
Nothing.
No,
Maybe I'm going crazy.
no, też tak myślę. Przez zasranego ptaka. Prawie wykryli mnie przez ptaka.
I can't let my guard down.
<gasps> Fuck, tam jeszcze na górze chodzi ziomek. O ja pierdziule. O kuźwa. No to jestem w dupie, jestem głęboko w dupie. O kuźwa.
This gloom is everywhere.
Someone's attacking!
Dawaj, dawaj, dawaj. Jezu.
Ready.
Dawaj.
Escape.
Udało się, dobra, ale to nie było. To nie było, ja nie wiedziałem, że tam jeszcze na górze jest jakiś ziomek. To jak ja mam wejść niepostrzeżenie? Ja nie mogę zgasić tego chyba na górze, prawda? Że żyrandola, czy tam to coś tam świeci. Nie wiem, czy mogę to... Może mogę to zrzucić, ale mogę to zgasić. Mogę to zgasić, na pewno mogę to zgasić. To by miało sens, tak mi się przynajmniej wydaje.
I've looked everywhere. There's no sign of the bastard.
Stay sharp.
On mnie wcale nie widział, on tylko udaje, że mnie widział. A jednak nie mogę tego zgasić, dobra. Oh fuck, oh fuck.
Someone may still be here.
Chowaj się, chowaj się! Akurat, dobra, chował się, chownął się, chownął się, chownął się. Nowe słowo wymyśliłem. No co już? A, on teraz idzie, dobra, rozumiem cię. Rozumiem, teraz co, ty będziesz chodził tak sobie tak szybko, teraz będziesz chodził? Bo nie, bo ja bym nie chciał, żebyś ty chodził szybko. Nie taki był plan. Dziękuję bardzo, dziękuję, wychodzimy, ziom. On oczywiście o tym nie wie, że my wyszliśmy, więc jest bardzo dobrze. O, to możemy zrzucić.
Wonder what they put in the sluice.
Intruder! Szkoda, że nie wiesz, gdzie jestem, ziom.
Call for support!
Jak to support? Ja tu nie chcę żadnego supporta, kurde.
I'll look everywhere. You won't escape. Cower and cringe.
O kurde, teraz przeszukują szafę. To już tutaj na maksa idą. Idą ostro. Idą po całej, po bandzie idą, naprawdę. Oni lecą po bandzie normalnie, nie da się powiedzieć, że nie. Cholera, jak sprawdzają szafki, to jest coś niesamowitego. Bo to rzadko kiedy się zdarza, z tego co zauważyłem.
He has no chance. Not with the two of us on him. He's here. I know he was.
No one. Not that I could. Anyway.
No one answers the gaffers.
Mnie tu wcale, ziomek, nie było, mnie tu nie było. Ziom, mnie tu wcale nie było, ty już powinieneś się... O!
What's that?
Tam nic nie było, tam nic nie było, ziom, naprawdę. Tam nic nie było, dostałem się na górę. Dostałem się na górę, ludzie, dostałem się na górę i to właśnie chodziło. Dobra. Dobra, w sumie można powiedzieć, że jest czysto. Tak, ty już szalejesz.
Oh, you're saying there's a hidden entrance in here somewhere?
I said enter here, but
Okej, czy tutaj ktoś chodzi? Nie, chyba jednak nie. Dawaj, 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 gaś, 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 dobra, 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 dobra. Możemy tutaj coś sprawdzić? Tutaj chyba nikogo nie ma, nie. Dobra.
Theodore Eastwick, servant of the Lion, by order of the Baron.
Fuck, wystraszyłem się, jak krzyknął. <gasps> Nie spodziewałem się tego.
Hidden entrance.
Ukryte wejście, tego właśnie, dokładnie, tego właśnie szukaliśmy.
No sense waiting out here with the gate crashers.
Ale czekajcie, bo tu możemy coś jeszcze sobie sprawdzić.
Master Eastwick, easier on you if you come willingly. Master Eastwick, release this door!
Ale on chyba nie ma zamiaru, wiesz o tym? Ziom, naprawdę.
Is he playing at Rat Sally Jack in there or what?
Q. To wcale nie byłem ja, ale to wcale nie ja. To wcale nie ja, naprawdę, ja go wcale nie Nie, ja go wcale nie powaliłem. A jak on niby chciał się tutaj dostać, jak tu nawet nie ma klamki do drzwi? No to po co mi tutaj to było? No po co? No nic nie ma, to ja idę stąd. Chodziaj, idziemy, ziom. Tego właśnie tego szukaliśmy tutaj, o tego szukaliśmy. Nie, my tego wcale nie szukaliśmy, bo tutaj my tak naprawdę byliśmy, cholera jasna. A nie, my tutaj musieliśmy się dostać, dobra, rozumiem. Rozumiem. A nie, może jednak nie. Ej, dobra, bo to mnie zaczyna powoli denerwować, że ja nie wiem, czy ja naprawdę dobrze idę. Tak naprawdę, wiecie? Chyba tak, chyba dobrze idę, bo tutaj to jest jedyna droga, która teraz prowadzi gdziekolwiek. Prawda? Tak, nowa mapa, czyli za chwilę nie będziemy mogli się wrócić, gdzieś tam to zablokuje nas gra. Ja się nie zdziwię, że i tak będzie w ogóle. Ja się w ogóle nie zdziwię, to już będzie normalne.
It's not the gloom.
Co tu będzie? Co tu będzie, co tu będzie, co tu będzie? Chodź, idziemy. Szybciej, Garrett, szybko.
It's absurd, Tilly. The Baron's men come to hood and cuff Theodore as if he was a common thief.
I'm sure it's a misunderstanding.
Ona ma jakiś ten.
Oh, they have their orders. That's what they said. Orders, ma'am.
Oh, that's mad.
I told them orders won't get him out of his study.
He has been up there for some time now.
Tam jest safe.
3 nights, 4.
Nie ma wyłącznika światła. To światło bez przerwy się, cholera, ten świeci, bo ja nie wiem, czy ja dobrze rozumiem to.
<sighs> Even as we make to leave this squalid city, his work remains his true love. A wife is but an afterthought. Same nightmares every night.
Ale oni chyba się nie mają <laughs> zamiaru ruszać, tak mi się wydaje.
Perhaps you could speak with the master. Oh, Theodore stopped listening to me a long time ago.
Ojej, dobra. Mogę to zrzucić?
Besides, I'll do nothing to aid the Baron's brutes.
No niestety nie mogę.
Oh, once I would demean myself pleading to that locked door. In time, I accepted my lot.
Tego też nie mogę. Tego też nie mogę.
Chaste kiss the next morning, the stink of stale opium on his coat.
Czy ja mogę coś tutaj w ogóle zrobić? Mogę ją powalić.
Beware marriage to a creative man, Tilly.
Ale ja nie chcę jej wcale powalać, bo to
Yes, my lady.
nie taki mam styl.
Something feels wrong. What foolish arrangement has undone you, husband?
My lady?
Theodore cares too much for how people think of him. I told him his reputation would be measured by his works, not his conduct. Well, now he can move.
Cii, oni mnie nie widzą wcale.
What if he doesn't appear, my lady?
Oni wcale mnie nie widzą. Mam nadzieję, że akurat żaden nie zachce się podejść do sejfu. Czy ona zaczęła się ruszać? Nie, już myślałem. Tam ona ma chyba jeszcze jeden naszyjnik, ej, czekajcie. Okej. I to ona ma jeszcze jeden naszyjnik z tego co widzę. Tak, dokładnie, ona ma jeszcze jeden.
What an ugly affair this has become. Hey, it's open! A thief is here! Help!
Fluk! Fuk!
Please, I didn't see any...
Ciii. O fuck! Fuck! Chowaj się, chowaj!
Your trouble is what you are.
Cii, nas tu nie ma. Cii. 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 Czy on tutaj za chwilę podejdzie? Jeżeli nie tak, to będę musiał chyba na niego wyskoczyć i go powalić normalnie. Nie wiem, co ja będę mógł wtedy zrobić. Nie, chyba już się uspokoili. Ale nie jestem pewien, czy tutaj ktoś idzie.
Słyszę to, jakby ktoś tutaj szedł, no to nie, to po stronie. Ale nie wiem kto. O, wracają się.
Yourself together.
Wracają się, czyli wszystko jest okej, czyli w ogóle nic nie wiedzą, że coś tam był. Ale ja nie wiem, jakim cudem ona mnie w ogóle zauważyła, to było niesamowite po prostu. Dobra, i teraz tylko pytanie, gdzie ja mam do cholery iść?
I'm starving.
Czy ja tu przypadkiem... Tak, ja tu do cholery byłem już. Ja tu byłem, to jest to dokładnie miejsce, gdzie ja byłem niedawno. No jakieś normalnie 10 sekund temu tutaj byłem, no dobra, może 2 minuty, ale to mniejsza, to jest dokładnie ten sam czas, o którym ja mówię. No bo patrzcie, no ja tu byłem i tam jest przejście, czekajcie, tutaj wam pokażę. O, tutaj jest wyjście na dwór, gdzieś za chwilkę, o tutaj, o czekajcie, tutaj, co jest tutaj? Tutaj... Tu jest głośne coś, więc musimy iść górą chyba. O, tak o tędy pójdziemy sobie. Za chwilę zwrócimy ich uwagę i musimy obczaić, co o nim takiego... Ej, tutaj było dwóch, a tu jest drugi, dobra. Czy jest coś, co...
What happened to the sloop sellers?
Tu są książki, dobra, widzę. Widzę, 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 to jest tajemne przejście, to jest sekretne przejście te. To mogłem Dziwne, że w ogóle nie usłyszał, że jak wyjąłem cokolwiek. Dobra, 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 nie zauważył mnie, nie zauważył mnie. Czekajcie, za chwilę to rzucimy. I będziemy biec. Znaczy będziemy szli.
The backstabbing gutter shite should be hiding after what he's done.
Huh?
What could that have been?
Go on then, have a look.
Dawaj, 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 dawaj! Udało się, udało się. I to praktycznie, tylko raz mnie dzisiaj wykryli. I to przez przypadek, naprawdę. Przez walony jeden przypadek. Czy coś mi to dało? Uuu, musieli iść na górę. No to idziemy na górę. Albo, nie, ja bym chciał najpierw na dół iść. Nie. Będziemy jechać, chyba z godzinę będziemy jechać na górę. On kuca, wstań, kucnij, wstań, kucnij, wstań, kucnij, wstań, kucnij, kucnij, wstań, kucnij, wstań, kucnij, wstań, wstań, kucnij, wstań, kucnij, kucnij, wstań, kucnij, kuciu, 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 muciu, muciu, fuciu, muciu, muciu, puciu, kucnij, wstań, kucnij, wstań, nie wstawaj, a może kucnij, a może kupnij, a może kucnij, a może kup, kup, kup.
What's Eastwick doing? Admiring the view of his collapsing monuments?
O, biedny.
I can't leave him alone with his thoughts. I need those plans.
Uuu, kolejny włącznik światła. Uuu.
Well, that explains his lack of cooperation. First Cornelius, now Eastwick.
Ładnie.
Being one of the Baron's associates appears to be bad for your health.
No jakim cudem nie trafił, ziom?
One way or another, he was going to see you.
Oddaj mi to, co miałeś na szyi, bo tobie już to niepotrzebne, niestety.
Present yourself to his watch!
Dawaj, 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 nie poddawaj, dawaj, nie poddawaj. Mogę to wyciąć? Nie. Ale mogę szukać przełącznika. Tu jest jeden. Dawaj, tu jest drugi. Dobra. Ładnie!
Master Eastwick, it'll go easier on you if you come willingly.
You were the biggest admirer of your own work. The keep, that's my interest in this expensive toy set.
Tak, to jest coś...
Guess I'll have to play along.
O kurde, naprawdę.
Arrange the model to match the building.
Aha, okej, to nie będzie raczej takie zbytnio trudne, tak mi się wydaje.
Before the building comes down.
Nie, to było dobrze. Jeszcze chyba tylko to muszę ustawić. Nie, może i to jeszcze jest źle. Nie, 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 już wiem. To musi wyglądać jak ten. Jak coś fajnego musi to wyglądać. Tylko które to będzie pasowało do cholery jasnej? To w sumie może wygląda trochę jak... Nie, nie. To tutaj. Tak, ja się tutaj bawię w jakieś chowanego. No nie tak, no naprawdę nie tak? Tutaj to wiem, że pasuje. To pasuje. Tak może, no dobra, niech będzie, że to tak pasuje, tak o. To nie, to akurat chyba było dobre, wiecie? Tutaj. W poprzednim odcinku. O matko, jakie to jest głupio skomplikowane. A dzisiaj? A może ja tamto mam ułożyć? Ej, dobra, rozumiem. Rozumiem już teraz, okej. Już wiem, dziękuję bardzo. Tak, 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 już okej, już wiem. Tutaj ma być to. O, widzicie, widzicie, już wiem. Ja nie zauważyłem tego budynku naprzeciwko. Jezu, nie zauważyłem kompletnie tego budynku naprzeciwko, naprawdę. Jakie to było niemiłe, no.
Servant of the Lion, order of the Baron himself, Northcrest, you are to present yourself to his watch.
Czekajcie, jakie plany? Ja się pytam, jakie plany? Czy ja mam ich gdzieś na górę? Czy co to mnie w ogóle... Nie, czekajcie, na dół, na dół, na dół, na dół. Zejdź, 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 zejdź. Tutaj gdzieś widziałem. No, o zejdź, kurde! O matko, co za idiota. Tu są plany, właśnie, dokładnie o to chodziło. Zabierz je po prostu. Rozerwij, zdejmij.
Don't move! Don't even! The architect! Murder!
Ja go nie zabiłem wcale, co za idioci. O tak, to było to ze trailera. Dokładnie to było to ze trailera. Ja myślałem, że to normalnie jest gra, że sam musisz tutaj biegać, a tu nie, na to wygląda, że nie. O, tutaj muszę już sam biegać. Dawaj, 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 dawaj. Ziom, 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 biegnij, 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 ile sił w nogach. Uuu, cześć pan! Uuu, strażnicy. Uuu, good, good, good evening. Bardzo good. <laughs> Ja tylko spację klikam, ja nie wiem, czy ja dobrze robię. Ja nawet nie muszę A jednak biegnę. <laughs> Jednak tak. Dobra jest, dobra jest, dobra. W tych scenkach animowanych ja nic nie muszę robić, on sam wszystko robi. Niestety. A szkoda, naprawdę. Uuuu. No właśnie, tak się to robi. Hop, hop, po linie w dół. Hop, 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 hop. O, tam mogę iść, ja już widzę, gdzie mogę iść.
Let's see. This opening at the base, some sort of steam vent or exhaust shaft. It would be suicide to break in through there. That should buy me back the element of surprise. And what's this? The Baron's great safe.
Uuu.
Rumored to be the size of a house and filled with gold.
Będzie dużo złota.
Rumored that.
A, no i nie dokończył, no. Ruszaj do wartowni. Dobra, no to ruszamy do wartowni. Za chwilę zapiszemy i za chwilę skończymy odcinek i za chwilę zakończymy to w poprzednim, znaczy w następnym odcinku, nie w poprzednim odcinku. W poprzednim odcinku nie pamiętam, co było. Dawaj, biegnij, biegnij w górę, biegnij, biegnij w dół. Biegnij, biegnij w górę. Wspinaj się w dół. Można wspinać się w dół? Nie, nie można wspinać się w dół. Uuu, tutaj byłem? Nie. Ciowy. Za chwilkę kończymy, za chwilkę już, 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 28 minut. O, widzicie, akurat o to mi chodziło. Dokładnie o to, żeby było wczytywanie. Więc ja się teraz z wami mogę pożegnać. Na razie, cześć i pa i widzimy się już niedługo, czyli w następnym odcinku. Więc pa, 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 pa. Psz. Psz.